Środa, dziewiąty dzień października. Dzień dobry. Barbara Kasińska, zapraszam na Telefakty. dwudziesty drugi rok akademicki U T W rozpoczęty.
Są wykłady, seminaria naukowe, sekcje tematyczne.
Przy szpitalu powstają nowe miejsca parkingowe.
Są kolejne koncepcje, aby uwolnić tak potrzebne miejsca parkingowe w naszej placówce.
Raz, dwa, trzy, już można oglądać.
Ufam, każdy tutaj znajdzie dla siebie jakiś interesujący motyw.
W sobotę w Ostrowcu Świętokrzyskim nowy rok akademicki zainaugurowała społeczność Akademii Nauk Stosowanych imienia Józefa Gołuchowskiego, a w poniedziałek słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku, działającego pod patronatem tej uczelni. Około stu pięćdziesięciu słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku rozpoczęło kolejny rok akademicki. To już dwudziesta druga inauguracja Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który działa przy Akademii Nauk Stosowanych imienia Józefa Gołuchowskiego w Ostrowcu Świętokrzyskim.
No mamy te trzy bloki podstawowe zajęć, ponieważ misją uniwersytetu jest przede wszystkim edukacja, więc tu rozbudowany blok edukacyjny, są wykłady, seminaria naukowe, sekcje tematyczne, warsztaty komputerowe i lektoraty języków obcych.
Słuchacze bardzo chętnie uczestniczą również w zajęciach artystycznych.
Mamy chór, mamy kabaret, sekcję florystyki, sekcję plastyki i rękodzieła, a także oczywiście dbamy o zdrowie, więc i sekcje ruchowe.
Podczas inauguracji słuchacze wysłuchali wykładu pod tytułem Nie zgadzam się, czyli jak ze sobą nie rozmawiać.
Zdecydowanie łatwiej, myślę, że tak trzeba to powiedzieć, dzisiaj zainteresować seniora e, niż tego młodego studenta, e, aczkolwiek jest to również grupa wymagająca, ci seniorzy. E, stąd nie ukrywam, że często mam tremę, kiedy mam do nich e, mówić, chociaż odbiór jest zawsze bardzo pozytywny.
Jak podkreślają studenci seniorzy, udział w zajęciach Uniwersytetu Trzeciego Wieku to przede wszystkim aktywność i ucieczka przed samotnością.
Podstawowe obszary takich środków wspierających godne życie osób w dojrzałym wieku to jest aktywność przede wszystkim i kontakty z innymi ludźmi.
Zostałem sam, żona mi zmarła.
No to musiałem czymś wypełnić. Kiedyś zajmowałem się działką, a w tej chwili wolę tutaj.
Ostrowiecki Uniwersytet Trzeciego Wieku prężnie działa i współpracuje z innymi uniwersytetami.
Jesteśmy zapraszani na różnego rodzaju konferencje, spotkania, no i trwają takie nieformalne kontakty, wymiana doświadczeń, a tych doświadczeń Uniwersytet Trzeciego Wieku w Ostrowcu ma bardzo dużo, o wiele więcej niż my mamy.
Ostrowieccy seniorzy swoją aktywnością często dają przykład młodszemu pokoleniu.
Swoją aktywnością wskazują młodszym pokoleniom, jak tak naprawdę ożywiać nasze miasto, jak się grupować, jak się wspierać i pozyskiwać wiedzę. Także każdy kolejny rok, każda kolejna inauguracja roku akademickiego, tak jak w tym przypadku, dowodzi, że tutaj naprawdę nie chodzi o wiek, tylko chodzi o pogodę ducha, chęć poznawania tego świata.
Również władze powiatu wspierają seniorów w ich działaniach, ale nie tylko.
Seniorzy nasi ostrowieccy z powiatu ostrowieckiego są dowodem na to, że wiek nie jest nigdy barierą, nie jest nigdy przeszkodą, jest tylko metryką, która niekoniecznie idzie z tą naszą werwą, siłą i zaangażowaniem. Tacy są nasi seniorzy, z tego się bardzo cieszymy. Jako powiat ostrowiecki staramy się wspierać w każdych działaniach, szczególnie w tych prozdrowotnych.
Aktywność społeczna czy udział w zajęciach są bardzo ważne dla osób starszych.
Aktywność do późnych tak naprawdę lat, kiedy jesteśmy wydolni zarówno psychicznie, jak i ruchowo, jest naprawdę jednym z czynników, który przedłuża nam życie, ale życie i biologiczne, i życie psychiczne. W momencie, kiedy człowiek staje się tak naprawdę niepotrzebny, w swoim przeświadczeniu oczywiście, będąc w czterech ścianach, traci chęć życia.
Ostrowieccy seniorzy, kiedy przechodzą na emeryturę, nie zamykają się w czterech ścianach, ale starają się prężnie działać w każdej dziedzinie życia, bo przecież wiek to tylko liczba. O tym, że brakuje miejsc parkingowych przy ostrowieckim szpitalu, wiedzą pacjenci i osoby odwiedzające chorych. Wychodząc naprzeciw potrzebom, samorządowcy zainwestowali w nowe miejsca parkingowe. Będzie ich czterdzieści siedem, przygotowanie trwa.
Znalezienie miejsca parkingowego przy ostrowieckim szpitalu to nie lada wyczyn. Tylko nielicznym udaje się zaparkować pojazd za pierwszym podejściem.
Ja już tu krążę trzeci raz. Nie mogłam nigdzie zaparkować.
Kilka lat temu przebudowany został plac przed szpitalem. Owszem, przybyło miejsc do parkowania, ale nadal jest ich za mało. Nagminnie kierowcy zostawiają auta na chodniku czy parkują przy ulicach sąsiadujących ze szpitalem.
No jak widzi pani, jest tyle tutaj tych samochodów, że nie wiem, jak to jest, że Pod szpitalem powinno być chyba trochę więcej tego miejsca parkingowego.
Problem z zaparkowaniem nie dotyczy tylko odwiedzających chorych w szpitalu czy osoby, które przyjeżdżają na badania. Na mały parking skarżą się też pracownicy korporacji taksówkowej, którzy choć mają wydzielone miejsca, często są one zajmowane przez innych kierowców.
Tragedia, proszę panią, jest. Tragedia jest. Coraz to policja przyjeżdża albo straż miejska i tu się w ogóle zatrzymują wzdłuż ta, postoju taksówek.
Bo nie ma miejsc parkingowych.
Nie ma miejsc parkingowych, no nie ma, nie ma i, i stają tak, gdzie tylko kto chce.
Co prawda, przy wejściu do szpitala jest kilka miejsc oznakowanych, z których mogą korzystać osoby z orzeczeniem o niepełnosprawności, ale one też są zajmowane.
No, dzisiaj o dziwo cud, bo ja mam kartę dla niepełnosprawnych, więc mi się udało, ale moim marzeniem jest, co by włodarze zrobili parking z prawdziwego zdarzenia, bo jest miejsca, jak widzicie, nieużytków, także może doczekam.
Problem z parkowaniem na krawężnikach, chodnikach czy w miejscach niedozwolonych, choć częściowo, powinien zostać rozwiązany.
Już w listopadzie będą oddane kolejne miejsca przed szpitalem i są kolejne koncepcje, aby uwolnić tak potrzebne miejsca parkingowe w naszej placówce.
Parking, o którym mówi wicestarosta, budowany jest w sąsiedztwie przystanku. Tam docelowo ma powstać czterdzieści siedem miejsc.
Po tym jak dziewięć osób zrezygnowało z członkostwa w Radzie Osiedla Ogrody, konieczne jest przeprowadzenie wyborów uzupełniających.
We wrześniu z pracy w Radzie Osiedla Ogrody zrezygnowało dziewięć osób. Zostało sześć, ale aby Rada mogła spełniać swoje zadania, musi w niej pracować co najmniej osiem osób.
Dwie osoby były oczekujące, które w pierwszym momencie nie weszły jak gdyby do rady, która wybierała na zebraniu piętnaście osób. Więc z tych dwóch osób jedna osoba się wypowiedziała, że będzie pracować w radzie, no więc byłoby siedem.
To nadal za mało, w związku z tym zostaną ogłoszone wybory uzupełniające.
Ale jeśli wybory uzupełniające, to do składu piętnastu osób.
Na najbliższej sesji Rady Miasta, którą zaplanowano na drugą połowę października, zostanie podjęta uchwała o przeprowadzeniu wyborów uzupełniających. Te powinny odbyć się za dwa miesiące, więc Rada Osiedla Ogrody w pełnym składzie rozpoczęłaby pracę najwcześniej pod koniec grudnia.
Od piątku w przestrzeniach Biura Wystaw Artystycznych możemy oglądać nową wystawę. Swoje prace pod hasłem Raz, dwa, trzy prezentuje Sławomir Toman.
Sławomir Toman, autor wystawy Raz, dwa, trzy, wspomina, że od najmłodszych lat rysował i malował. Artystyczny talent odziedziczył po tacie.
Rysował, malował, lepił w plastelinie, to zawsze na mnie robiło wrażenie, jak Jak on małym dziecku, jak on tam ulepił jakiś przedmiot, zwierzę czy samolot, to wyglądało dla mnie wtedy niesamowicie realistycznie. No i być może to też jest nie bez znaczenia.
Wystawę Raz, dwa, trzy w najbliższych tygodniach można oglądać w Biurze Wystaw Artystycznych w Ostrowcu Świętokrzyskim. Obrazy, które tworzą ekspozycję, pochodzą z cykli Neony, Art in Art, Mascots i New Old Beauty.
Opowieść o świecie, o tym, czym jest piękno, czym jest sztuka, jak ją interpretujemy, jak ją czujemy, czym jest wiara, religia, czym jest kicz. To wszystko znajdziemy na tej wystawie. Pamiętajmy, sztuka w dzisiejszych czasach to nie tylko piękno, to także stawianie pytań dotyczących współczesnego świata, wyrażanie emocji. I tutaj możemy o tym właśnie mówić.
W pracach Sławomira Tomana można zauważyć charakterystyczną fascynację przedmiotami, którymi na co dzień się otaczamy. Wszystko, co powszechnie uważane jest za kicz, w jego twórczości staje się nieodzowną przestrzenią, która wypełnia ludzkie życie.
Byłoby fajnie, jakby to nie zostawiło ich obojętnymi, żeby po prostu... Myślę, że na tyle jest to różnorodna propozycja, że, że tak ufam, każdy tutaj znajdzie dla siebie jakiś interesujący motyw i po prostu go zapamięta.
Gabrysi wpadł w oko obraz przedstawiający łucznika, ponieważ odpowiada jej znakowi zodiaku, strzelcowi. Wernisaż wystawy Raz, dwa, trzy był pierwszym w jej życiu.
Tak to do B W A przychodziłam już bardzo często, na zajęcia wakacyjne głównie, ale też się zapisałam na te w roku szkolnym. Sztuka bardzo pomaga w wyobraźni i też możemy się dużo nauczyć poprzez obrazy, poznać nowe historie.
Ekspozycję Sławomira Tomana oficjalnie otwarto czwartego października. W wydarzeniu uczestniczył Bartosz Kokosiński, autor wystawy Kontury, którą również można oglądać w B W A.
Darzę Sławka bardzo dużą sympatią, jeśli chodzi o osobę, osobowość, o człowieka, ale też bardzo cenię jego twórczość. Sławomir Toman jest świetnym malarzem takim z krwi i kości. Ja natomiast dialoguję z malarstwem, moje obiekty dotyczą obrazu jako obiektu i myślę, że te dwie wystawy fajnie się dopełniają.
Wystawa Raz, dwa, trzy w Biurze Wystaw Artystycznych w Ostrowcu Świętokrzyskim jest czynna do dziesiątego listopada.
W najbliższą niedzielę na wernisaż nowej wystawy do wnętrz Pałacu Wielopolskich zapraszają pracownicy muzeum.
Blisko trzysta obiektów, głównie naczynia i figurki, ale też dziewiętnastowieczne ceramiczne fajki i gipsowe formy, czy przykłady garncarstwa pradziejowego tworzą ekspozycję, która trzynastego października zostanie otwarta w Pałacu Wielopolskich w Częstocicach. Wernisaż wystawy czasowej pod tytułem Ceramika ludowa i szlachetna z Ostrowca i okolic rozpocznie się o godzinie szesnastej.
Obiekty są tak ustawione, że na początku wystawy będą prezentowane z działu archeologii naszego muzeum najstarsze obiekty, ponieważ garncarstwo na ziemiach polskich no, sięga czasów neolitycznych, a następnie będzie można obejrzeć obiekty związane z ceramiką szlachetną, czyli dziewiętnasty wiek.
Prezentowane na wystawie obiekty pochodzą ze zbiorów Muzeum Historyczno-Archeologicznego w Ostrowcu Świętokrzyskim, Muzeum Narodowego w Kielcach, Muzeum Regionalnego w Iłży oraz kolekcji prywatnych. Ekspozycja w znacznym stopniu poświęcona jest ceramice ludowej.
Jest wiele obiektów związanych właśnie, które właściwie zostały wykonane przez garncarzy z Ostrowca i okolic, czyli koszary, kąty denkowskie, ponad dwudziestu garncarzy, przypomnijmy ich pracę.
Przestrzeń uzupełniają zdjęcia Aleksandra Salija z cyklu Ostrowieccy Garncarze Rodzina Górczyńskich oraz fotografie przedstawiające garncarzy z Ostrowca i okolic wykonane przez Stanisława Sudnika.
Wernisaż w niedzielę, a w sobotę warsztaty w ramach cyklu Sobota w Muzeum. Zapisy już trwają.
Przed nami weekend, a ten warto spędzić kreatywnie i edukacyjnie. Pracownicy rezerwatu Krzemionki zapraszają na kolejne warsztaty z cyklu Sobota w Muzeum. Tym razem uczestnicy przeniosą się w pradzieje i będą mogli poczuć się jak tkacze z neolitu. Cykl Sobota w Muzeum cieszy się niesłabnącą popularnością, przyciągając zarówno dzieci, jak i dorosłych. Październik to miesiąc, w którym obchodzimy Dzień Tkaczki. Święto, które przypomina nam o roli, jaką tkactwo odgrywało w życiu naszych przodków. To okazja, by zanurzyć się w świat dawnych technik i materiałów, które były używane przez pradziejowe tkaczki.
Podczas zajęć będziemy sprób- mogli spróbować sami coś utkać. Zobaczymy, jakie narzędzia, urządzenia czy wręcz konstrukcje mogły służyć do tkania, czyli jak powstawały pierwsze materiały tkaniny.
Czy,
Zobaczymy w czasie tych zajęć.
czy to trudna sztuka?
Myślę, że tak, ale myślę, że poradzimy sobie z tym doskonale pod okiem doświadczonej tkaczki.
Podczas warsztatów uczestnicy będą mieli szansę spróbować swoich sił na neolitycznym krośnie pionowym. Pod okiem instruktorów każdy będzie mógł stworzyć własną makatkę lub bransoletkę z kolorowych włóczek. Zajęcia odbędą się w najbliższą sobotę dwunastego października o godzinie jedenastej w rezerwacie Krzemionki. Koszt udziału to jedynie piętnaście złotych za osobę. Zapisy trwają do piątku, jedenastego października.
Zaproszeniem na aktywne spędzenie weekendu ze sztuką i kulturą kończę środowe telefakty. Za chwilę regionalna prognoza pogody, a po niej rozmowa z naszym gościem. Dziś w studiu otwartym Dorota Wójcik, prezes Terenowego Koła Polskiego Związku Niewidomych. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Nietuzinkowe kwiaty domowe, chryzantemy oraz kompozycje nagrobne dobrane przez nasze wykwalifikowane florystki. Wszystko dostępne w Centrum Ogrodniczym przy ulicy Stefana Żeromskiego trzydzieści osiem A w Ostrowcu Świętokrzyskim. Doradzimy, pomożemy i sprawimy, że będą Państwo zadowoleni z zakupów. Śledźcie również nasz facebookowy profil.
Sponsorem audycji jest firma J B B Bałdyga, właściciel sieci sklepów mięsnych na terenie Ostrowca Świętokrzyskiego.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca Świętokrzyskiego i regionu. Dziś w nocy zachmurzenie umiarkowane, termometry wskażą trzynaście stopni Celsjusza. Wiatr będzie wiał z prędkością dwudziestu kilometrów na godzinę. Ciśnienie tysiąc hektopaskali, biometr korzystny. Jutro w dzień deszczowo, termometry wskażą dwadzieścia jeden stopni Celsjusza. Wiatr będzie wiał z prędkością dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Ciśnienie dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali, warunki biometeo niekorzystne. To była prognoza pogody.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Sponsorem audycji jest firma J B B Bałdyga, właściciel sieci sklepów mięsnych na terenie Ostrowca Świętokrzyskiego.